Dzień dobry, szanowni państwo, bardzo proszę o zajmowanie miejsc. Teraz nasza Mistress of Ceremony, królowa parady trzeciego maja, Gabriela Ner, chciała wszystkich bardzo serdecznie powitać. Prosimy o uwagę.
Good morning. Dzień dobry. Szanowni Państwo, witam bardzo serdecznie na dorocznym święcie dożynkowym, które organiz- organizowane jest przez Związek Klubów Polskich U S A. Jest naszą ogromną troską dbałość o nasze korzenie, polską kulturę, obyczaje, tradycje i ogromną troskę o język polski. A dożynki, ten polski Dzień Dziękczynienia, jest właśnie jedną z tych tra- pięknych tradycji. Uwielbiamy amerykański Thanksgiving, a zapominamy o naszych pięknych polskich tradycjach. Zapominamy o wdzięczność Bogu za plony, rolnikom i ich pracę. To dla Państwa od lat przygotowujemy to polskie święto dziękczynienia, które korzenie wywodzą od pierwszych Słowian w szesnastym wieku. I am pleased to welcome all of you to the Polish Thanksgiving celebration, Dożynki. Celebrated since the beginnings of Slavic cultures, evolved in the sixteenth century to an entire village festivity, it is still continued and continues to be the largest cultural events across Poland at the end of the summer. It is important to us to continue this tradition and teach the younger generations about their cultural roots. On behalf of the board and members of the Alliance, I would like to welcome our guests. Pragnę bardzo serdecznie powitać naszych gości. Panią poseł Urszulę Pawłowską, Member of the Polish Parliament, wiceministra rolnictwa pana Stefana Krajewskiego, Vice Minister of the Ministry of Agriculture, panią konsul Barbarę Bralewską-Beczek wraz z małżonkiem Krzysztofem Beczkiem, Consul of the R P, Cook County Treasurer Maria Pappas, panią Joannę Wasiak z Ministra Spraw Zagranicznych, Foreign Ministry Representative, Harwood Heights Mayor Arlene Jeżny, Alderwoman Ruth Cruz, Przedstawicieli Illinois National Guard, representatives of the Illinois North Kaplan, Ulowie Olewskie Fiola, który jest kapelanem sto dziewięćdziesiąt osiem Combat Sustainment Support Battalion, North Riverside, Illinois. I to, co ciekawe, przed kilkoma dniami wrócili wraz z towarzyszami mu dzisiaj żołnierzami z pielgrzymki na Jasną Górę. Wielkie brawa! They just came back from the pilgrimage to Jasna Góra in Poland. Priest, honorowego kapelana Z K P, ksiądz Ryszard Mlynek, honorary chaplain. Gospodarc-, gospodarcza tego wspaniałego miejsca, proboszcza parafii Świętej Moniki, ksiądz Grzegorz Lawrence. Kapelana Z K P, proboszcza parafii Świętej F-, Świętej Bordzia, ksiądz Marek Smolka. Gościa z Polski, profesora i wykładowcę Uniwersytetu Kardynała Wyszyńskiego w Warszawie, księdza Mariusza Boczowskiego. Ojca Marka Jankowskiego, jezuit. Naszą panią prezes Z K P, panią Łucję Mirowską-Kopiec. Honorowego prezesa Z K P Jana Kopcia, Honorary President of A P C. Przejściów i członków zaprzyjaźnionych organizacji polonijnych, Presidents and members of Polonia organizations, welcome. Cały zarząd Z K P, prezesów i członków klubów zrzeszonych, A P C Board and members. And without this event, we would like to say a big thank you to all those who make to hard, to worked hard to make events today possible. Pragnę także podziękować wszystkim, którzy przyczynili się do zorganizowania się dzisiejszej uroczystości, zarządowych i członkom Z K P, księdzom Teatrowi Ludowemu Rzepicha pod dyrekcją pani Aliny Szymczyk oraz Zrzeszeniu Literatów Polskich imienia Jana Pawła drugiego, honorowi f-, księdza Chopina pod dyrekcją Jadwigi Koszalani i Józefa Grząskiego, e, i moje damy dworu Emilia Bryk i Emily Sulka. Też pragnę podziękować dzieciom, nauczycielom i rodzinom za przybycie na dzisiejszą uroczystość. Pragnę też podziękować przedszkolowi Sunnyside Daycare z dyrektorowi panią Krystyną Wzro-, Wzrozek, a także Janowi Kopci za kształtowanie pracy organizacjowej. Big thank you goes to our sponsors. Dziękujemy sponsorom dzisiejszej uroczystości, szczególnie Polskiej, Szko- Pol- Polskiej Słowiańskiej Federalnej Unii Kredytowej, Konsulatowi Generalnemu Rzeczypospolitej Polskiej w Chicago oraz General Pulaski, producent Two Flags, One Spirit, Polsk- Polish Roman Catholic Union of America, Precision Metal Products, P M M Remodeling. Thank you i dziękujemy za wsparcie.
Bez Was nie, to wydarzenie nie mogłoby się odbyć i chciałabym znowu podziękować za i zaprosić na dożynki. Thank you for the media for promoting this event and your presence today. Dziękujemy mediom polonijnym za, reklam, za reklamę oraz obecność na dożynkach. Dziennik Związkowy, Tygodnik Ekspres, Super Express, Tygodnik Program, Radio Deon, Radio dziesięć trzydzieści, Telewizja Polvision, Polski F M. Dziękujemy redaktorowi Andrzejowi Brachowi oraz Andrzejowi Baraniakowi. Wszystkim serdecznie Bóg zapłać. A teraz życzę Państwu wspaniałej zabawy, wiele wzruszeń oraz smacznego. Now I would like to wish you a lot of fun. Happy Polish Thanksgiving.
Szanowni Państwo, ja to jak mówię, to mówię głośno, chyba wszyscy mnie będą słyszeć. Szanowni Państwo, chciałabym skorzystać z okazji i powiedzieć coś, co sprawia nam troszeczkę żalu, troszeczkę bólu, ponieważ po raz pierwszy na dożynkach jest nasza pani konsul Barbara Bralecka-Beczek wraz z małżonkiem. I kochani Państwo, po raz pierwszy i ostatni w tym rozdaniu, że tak powiem. W tym momencie chciałabym bardzo serdecznie Państwu podziękować w imieniu zarządu, członków i całego Związku Klubów Polskich za wspaniałą współpracę ze Związkiem Klubów Polskich, za wsparcie, za to, że zawsze jesteście za, z nami i dla nas. Jeżeli pozwolicie Państwo, to ja bym poprosiła, chcielibyśmy takie dyplomy Państwu wręczyć z podziękowaniem za służbę ojczyźnie i służbę nam. Bardzo serdecznie dziękuję.
Szanowni Państwo, dziękuję bardzo. Dziękuję Łucja, dziękuję wszystkim Państwu. Przede wszystkim dziękuję za zaproszenie na, na ten polonijny festiwal dożynkowy. Dziękuję Związkowi Klubów Polskich za zorganizowanie takiej wspaniałej imprezy. To nie jest jedna i jedyna impreza, którą Związek Klubów Polskich organizuje. Miałam przyjemność i, i, i zaszczyt bywać na, na kilku tych imprezach, które są zawsze perfekcyjnie przygotowane i ściągają mnóstwo i Polonii, i naszych przyjaciół Amerykanów. Serdecznie dziękuję szczególnie pani prezes Łucji Mirowskiej-Kopeć Za jej serce, za otwartość, za, za jej zaangażowanie. Nie byłoby to możliwe bez wsparcia, bez jej prawej ręki, honorowego prezesa Związku Klubów Polskich, Jasia Kopcia. Jasiu, dziękujemy bardzo. Tak osobiście chciałam też podziękować Państwu za, za wszystko dobro, które, za całe dobro, które doświadczyliśmy tutaj, będąc z Wami. I mam nadzieję, że, że się nie żegnamy. Mówię do zobaczenia. Dziękuję bardzo.
Ja również bardzo serdecznie dziękuję. Jest nam ogromnie przykro, że musimy się żegnać tak szybko, ale liczymy na to, że Państwo niedługo wrócą. Bardzo serdecznie dziękujemy. Tak jest, dziękuję. Szanowni Państwo, i jeszcze taką, taką o jedną rzecz chciałam prosić. Mamy z nami Marię Papas, która dopiero co obchodziła dzień imienin, a jako Greczynka, tak jak i my Polacy, obchodzi urodziny. Maria's name day was a few days ago. Maria, we want to sing you happy, happy name day to you. sto lat. Szanowni Państwo, sto And I would like to thank everybody, all of you, for joining us for this wonderful occasion. Thank you very much. Happy Polish Thanksgiving.